Witam Państwa. Dziś zaczniemy od spraw związanych z tak często ostatnio omawianymi problemami obronności kraju. Generał Wilecki Tadeusz od lat ubolewał nad brutalnością języka, jakim posługują się wojskowi, szczególnie wydając komendy lub zwracając się do podwładnych. Sam generał jest człowiekiem zaskakująco delikatnym i łagodnym. Oto charakterystyczna wypowiedź generała zanotowana na konferencji prasowej.
Niektórzy muszą dostać po łapkach za tą sprawę.
Po łapkach, a nie po łapach, czy wręcz czymś zgoła innym. To charakterystyczne dla generała, a także dla nowego regulaminu komend i rozkazów, który on właśnie opracował. Regulamin już obowiązuje.
Na moją komendkę w prawo, zwrotek!
Panie majorku, kapraliczek Nowaczek melduje drużyneczkę na zbióreczce. Stanik piątka.
Eskaderka helikopterków leci i wysadza plutonik specjalny szybkiego reagowanka.
Tu Sosenka, tu Sosenka, wzywam klonik. Uwaga, dostrzeżono oddziałki nieprzyjacielika na kieruneczku wschodnim. Powtarzam, na kieruneczku wschodnim. Odbiór. Odbiorek.
Tu Wisełka, tu Wisełka, wzywam Nyskę. Jaki samochód? Niepotrzebny mi samochód. Wzywam Nyskę, co wpada do dyrki. No radiostacyjka ma taki kryptonimek, ty bałwanku. Cholerka, no.
Nyska, na prawą stronkę szoski! Panie ministerku Henryczku Goryszewski, melduję wykonanko zadanka, stratki własne, jedna nyska.
Bateryjka salwkami ogieńka!
Kozaczku, na przodek!
Na przodek!
Ura!
Batalionik czołżków na prawe skrzydełko. O! F, K. I jeszcze jedna konferencja prasowa, tym razem w Urzędzie Rady Ministrów, będąca przykładem, że częste uczestnictwo w konferencjach prasowych może być dla dziennikarzy cennym elementem edukacji ogólnej.
Raczej mówmy o tej koalicji. Oczywiście ma pomysł na gospodarkę i oczywiście dowodem na to jest to, że ta gospodarka rozwija się tak dynamicznie, jak od dawna się nie rozwijała. Chciałoby się zapytać znanym wierszem Mein Liebchen, was willst du noch mehr?
A co to znaczy? Po niemiecku nie rozumiem. Redaktor.
Właśnie, niby redaktora nie rozumie. Przecież w Polsce każde dziecko zna ten wiersz.
A co to znaczy?
Meine w Klipsien.
To znaczy, moje kochanie, czego byś chciała jeszcze więcej?
O, tak. Z cyklu Portrety słynnych polityków proponujemy Państwu dzisiaj wybitną postać naszej sceny politycznej, postać, z którą związana była pewna tajemnica. Niechaj będzie zanotowane na koncie osiągnięć naszego programu, że to właśnie my odkryliśmy tę tajemnicę i za chwilę ją Państwu wyjawimy. A oto bohater naszego filmu. Pawlak Waldemar, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, były premier Rzeczpospolitej, poseł na Sejm, znów ze spłoszonym wzrokiem. Pilni obserwatorzy programów informacyjnych z pewnością zauważyli, że Pawlak Waldemar ma zawsze charakterystyczny wyraz twarzy, przestraszony, stale spięty. Postanowiliśmy zbadać przyczynę tego strachu. Dokładniej obejrzeliśmy różne materiały archiwalne i wykryliśmy, że ktoś, tajemniczy osobnik jakiś, stale towarzyszy Pawlakowi, porusza się wszędzie jego śladem i ustawicznie go straszy. Nic dziwnego, że po czymś takim Pawlak wchodzi do Urzędu Rady Ministrów zesztywniały z przerażenia. I nic dziwnego, że trzyma mu się to jeszcze potem długo. Osobnik straszy na różne sposoby.
Dobry wieczór Państwu.
Uwziął się, po prostu się uwziął na Pawlaka. Można by powiedzieć, że prymitywnie to robi, że jego metody straszenia trudno nazwać wyszukanymi metodami, ale robi to konsekwentnie, uparcie i metody okazują się skuteczne, jak widać. Na twarzy sympatycznego Waldka maluje się piętno przeżytego kolejnego przestrachu. No nie ma się co dziwić i święty by nie wytrzymał. A przecież to jeszcze bynajmniej nie koniec. Nie patrz tam, Waldek. Za późno. Teraz już wiemy, że kiedy Pawlak Waldemar idzie korytarzem sejmowym, to cały czas spodziewa się, czeka, z której dziś strony wyskoczy na niego prześladowca. Czasami wie, gdzie ulokował się dowcipniś, gdzie się czai, gdzie czeka i wtedy Pawlak Waldemar stara się nie podnosić wzroku. Nie patrz, nie patrz, wytrzymaj, nie patrz w górę, bo tam jest on, czai się, no jeszcze trochę. O, proszę, tym razem udało się, tym razem nie dał prześladowcy satysfakcji, ale to żadna pociecha, bo przecież za chwilę nerwy, stargane mięśnie zesztywniałe, trzeba dłuższej chwili, by znowu wydobyć z siebie głos.
Dobry wieczór Państwu.
Nie wiemy, kim jest prześladowca, wiemy tylko, że jest wszędzie i wiemy, że w takiej sytuacji no przecież trudno udzielać wywiadów, trudno prowadzić jakąkolwiek sensowną działalność polityczną, jeżeli w każdej chwili spodziewać się można kolejnego niewybrednego ataku.
Czy taki krok byłby dzisiaj? Ja myślę, że trzeba też przekazać dokładnie dyskusję.
Koszmar trwa.